Cześć, witam Was na kanale Atygrasz. Słuchajcie, przyszło mi zrobić konkurs, jak wiecie. Już chciałem demonstrować go wcześniej, ale no nie było możliwości. Chciałem już w tym moim nowym miejscu nagrać cokolwiek, chociaż jeszcze nie jest skończone, jeszcze nie mogę wszystkiego pokazać, ale jak widzicie, pokój gracza rośnie, robi się tego coraz więcej, brakuje mi półki, jak wiecie, na grupie pokazywałem ostatnio, na którą też serdecznie zapraszam, grupa się nazywa Atygrasz, tak jak kanał, i tam sobie zamieszczam często jakieś swoje takie rzeczy, swoje przemyślenia, może nie tyle przemyślenia, tylko jakieś tam różne rzeczy pokazuję z moich prac i w ogóle co tam robię na co dzień. I staram się być jak najbardziej aktywny. Dzisiaj, słuchajcie, jest do pokazania paczka od widza, od gościa, który jest u nas na grupie. Wysłał mi, słuchajcie, taką rzecz, takie rzeczy, że naprawdę no muszę to pokazać i przy okazji sobie zrobimy konkurs. Również rzeczy na konkurs w większej mierze w zasadzie są też od Piotrka Gilewskiego, od razu powiem, ale od Michała Witka z naszej grupy dostałem paczkę od widza. Nie spodziewałem się czegoś takiego i może na samym początku wam to wszystko pokażę. On wie doskonale, ogląda mnie, także wie o tym, że jestem fanem Call of Duty i czy Medal of Honor też również. Wysłał mi w idealnym stanie, słuchajcie, gry na PC-ta. Są to wersje Call of Duty w wersji polskiej, Call of Duty Modern Warfare 2, Call of Duty Modern Warfare, czyli Call of Duty 4. Tak, jak najbardziej. Te trzy gierki, słuchajcie, wędrują już do mnie do kolekcji. Niezmiernie się cieszę, bo ja na PC-cie kiedyś właśnie głównie tłukłem w Call of Duty, jak jeszcze nie grałem na konsolach. Niesamowity prezent, Michał, kurczę, no dzięki ci, stary, bo odwaliłeś kawał dobrej roboty. Słuchajcie, zobaczcie, co jeszcze wysłał. Wysłał jeszcze Final Fantasy X2 w folii na PS2. No naprawdę sztosiwo. Będzie to gdzieś tutaj na pewno postawione, położone tak, aby było widoczne. Oczywiście zamówiłem już protektory od Invisible Black, w którym ta gra będzie po prostu umieszczona i będzie gdzieś widoczna na półce. Niesamowity prezent, ale wiecie co, ja się przestraszyłem na początku, co to przyszło, bo pudełko ogromne, duże, no wręcz no nie spodziewałem się, tak, no bo jak ktoś komuś coś wysyła, jest to prezentem, zresztą jak dostajemy od kogokolwiek jakiś prezent i widzimy jakieś duże pudełko, to ochy i achy, prawda, ale właśnie tak jest też w tym wypadku. Słuchajcie, wysłał mi również kolekcjonerkę Overwatcha. Nie będę rozpakowywał tutaj, bo bardziej wiem o tym, że się skupimy na konkursie, ale masywna, wszystko tam w środku jest. Figurka, gra na Xboxa akurat tutaj, bo tu nie będzie widoczna na jaką to jest platformę, bo tak w Overwatchu było, ale faktycznie, no słuchajcie, coś niesamowitego. Dzięki ci, Michał, jesteś gość, wiesz o tym, że Ja lubię pomagać, bardzo lubię pomagać, a jeżeli ktoś jeszcze się znajdzie taki, który pomaga mi, to dozgonnie jestem wdzięczny, bo już takich osób było kilka i bardzo, bardzo naprawdę serdecznie dziękuję. Z takich nowości jeszcze, zanim powiem, co będzie w konkursie, to dopowiem jeszcze, że dostałem współpracę z firmą PlayOn Polska. Jest to wydawnictwo gier komputerowych wszelakich, tak? Czy to są konsole, czy to są PC-ty, wszystko, wszystko, wszystko tam po prostu jest wydawane. Niezmiernie się z tego cieszę, bo będziemy mogli sobie robić recenzje z jakiejkolwiek będziemy chcieli dosłownie gry, tak? I zawsze, zawsze raczej będzie to na premierę lub po premierze. Jestem niezmiernie wdzięczny tej firmie, że wzięła pod uwagę mój kanał i no, zauważyła, tak, że robię to faktycznie szczerze, robię to wszystko tak, jak ja widzę, nie małpuję, nie robię tak jak niektórzy, nie będę tutaj wymieniał, ale jestem zły na niektórych, bo faktycznie parę osób mi chciało dokuczyć, na szczęście się to nie udało, ale dzisiaj, jeżeli ktoś mnie docenia w taki sposób, ogólnie też wy, prawda, to jest to coś niezmiernie fajnego. Widzicie tutaj, to są wszystkie gadżety od Piotra Gilewskiego. Kiedyś mi wysłał właśnie taką pakę i stwierdził, że słuchaj, przeznacz to na jakiś konkurs, czy to po prostu rozdaj ludziom, tak, widzom i tak dalej. Piotrek jest naszym administratorem, prowadzi też swój kanał Retrobzik, do którego serdecznie zapraszam. On ma bardziej zajawkę na tematy takie retro, jakieś tam Commodore, tak, jakieś Atari, on takie rzeczy lubi i szanuję jak najbardziej. Jakieś też na tych wszystkich Atarynkach grałem. On się właśnie tutaj na tym skupia i bardzo fajnie, bardzo fajnie próbuje swój content rozszerzać, zauważyłem, stara się nagrywać jakieś tam odcinki swoje, prawda? No każdy ma jakieś swoje kontenty, tak? Każdy ma jakiś swój pomysł na siebie. Ja mam akurat taki, jestem kolekcjonerem, jak widzicie, i będę to robił w dalszym ciągu, bo poznaję wspaniałych, słuchajcie, ludzi. Dużo ludzi mi pomaga. Ostatnio już tych osób jest naprawdę dosyć sporo i no miód na uszy dosłownie, jak to się mówi. Mamy tak, co będzie w konkursie? Przede wszystkim powiem, że w tym odcinku, w którymś tu miejscu wyświetli się hasło i to hasło będziecie wpisywać w komentarzach. Tak, abyście oglądali po prostu odcinek, tak? Tak wiarygodnie. <laughs> Wpiszecie sobie w komentarzu i to hasło będzie brane pod uwagę wtedy do konkursu. Zrobimy sobie wtedy losowanie z tych gier, które są tutaj. Są też dużo filmów, jak widzicie, na PSP. Wszystko w zarąbistym stanie, naprawdę. Tu nie ma żadnej lipy absolutnie. I niezmiernie się z tego cieszę. Od siebie dodam na pewno jeszcze koszulkę, taką jaką na sobie. Ktoś tam jak wygra, no to będzie wiadomo, będzie mógł sobie wybrać, jaki tam rozmiar chce, to ja wtedy ewentualnie jakich nie mam na stanie, to domówię i taką koszulkę ktoś otrzyma. Otrzymacie również czapkę, a ty grasz, nie mam jej aktualnie dzisiaj, bo mówię, no robię to dzisiaj tak troszkę z partyzanta, jak widzicie, cały czas tworzę ten pokój gracza i kolekcjonera. Staram się to zrobić jak najszybciej, ale czas mi nie do końca tak zawsze pozwalał. Od marca obiecuję, że zrobię ten pokój i ja go robię, naprawdę robię. Jak widzicie, niedziela jest, dzisiaj w niedzielę nagrywam, postaram się też dzisiaj dodać. Jeżeli nie, to będzie w poniedziałek, czyli jutro u mnie, dzisiaj, teraz.
I tak by to, słuchajcie, wyglądało. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Właśnie, czapka, koszulka, będą 3 kody rabatowe do Invisible Black. Invisible Black postarał się znowu u nas wystąpić, aby przekazać wam takie zniżki, tak, 30% na przykład, gdzie będzie was to obowiązywało na stronie ich. Wpiszecie sobie ten kod i na podstawie tego kodu będziecie mogli sobie spokojnie takie protektory zamówić. Jak wiecie, to nie jest tak do końca bardzo tanio dzisiaj kupić taki protektor, więc wydaje mi się, że takie zniżki są jak najbardziej fair, bardzo w porządku i serdecznie Ci dziękuję, człowieku, który tam władasz tym Invisible Black, bo naprawdę to jest szczęście, dla mnie to jest szczęście, bo nie spodziewałem się nigdy, że mój kanał wypali w taki sposób. Dla mnie to jest bardzo dużo, mamy dzisiaj blisko 3070 subskrybentów, rośnie to cały czas. Może nie w jakimś tam zastraszającym tempie, ale ja się z tego niezmiernie cieszę, bo nigdy nie zdawałem sobie sprawy, że coś takiego w ogóle będzie miało tutaj miejsce, tak? Cieszę się, jestem kolekcjonerem, lubię to. I widzicie za mną porządek, tak. Ktoś już pytał, zdążyłem zauważyć na grupie, czy te gry są wszystkie ułożone alfabetycznie. Tu jest wszystko ułożone alfabetycznie, co do trzeciej litery. Także jest elegancko, jest luks, tak jak być powinno, tak jest i co mogę jeszcze powiedzieć? W najbliższym czasie, tak jak mówię, pojawią się niebawem recenzje gier. Będziemy mogli, może nawet będziemy kiedyś robić takie coś, że jaką grę wybierzemy, żeby sobie ją na przykład zrecenzować. Fajnie, cieszę się, bo mogę sobie teraz siąść spokojnie do jakiejś tam gry, zobaczyć ją. Nawet czasami będę mógł przed premierą, prawda, w jakimś tam early accessie. I to jest super, super sprawa, bo mnie to interesuje. Zawsze coś takiego chciałem, taką współpracę i to już jest poważna współpraca, nie tak jak wcześniej, tylko to już jest naprawdę tak, jak być powinno. Tak by to wyglądało. Aha, jeszcze to powiem. W konkursie te wszystkie rzeczy, które są zamieszczone, one będą robione tak jakby w pakietach. Nie będę mówił dokładnie w jakich, tylko na podstawie tego, jak wy się zgłosicie, bo to jest do rozdania. To nie jest konkurs taki, że coś musicie narysować, <laughs> tylko ja wam to dosłownie rozdam, nie? Może jeszcze coś do tego momentu dołożę, zrobimy sobie taką kulę, jak wcześniej było i będziemy z Anią sobie tutaj ładnie mieszać, zamieszamy sobie, spiszemy te wszystkie osoby i wylosujemy osoby wygrane. Myślę, że takich pakietów powstanie kilka, bo wiadomo, no, ktoś nie dostanie całości. Trzeba to jakoś rozdzielić. Tych gier jest, z tego co widzę, chyba ze 30 czy 40 nawet łącznie będzie. No, tak mi się wydaje. Dziękuję bardzo, że jesteście. Dziękuję bardzo, że się angażujecie, bo na przykład na grupie atygrasz. Na grupie atygrasz są osoby naprawdę na tyle. Są tak bardzo kompetentne osoby, z którymi można prowadzić dialogi, naprawdę przeróżne rzeczy. Z wami można konie kraść, tak to się kiedyś mówiło, jest takie przysłowie, takie powiedzonko bardziej i faktycznie tak jest. Jesteście wspaniali i to, co robimy tutaj, to jest niesamowite dla mnie, ogólnie dla rodziny. Ci, co patrzą, wiem o tym, że są też osoby, które chcą dokuczać, ale ja ich normalnie dzisiaj już miażdżę całkowicie, bo widzę, co się dzieje. Wiem o tym, że na samym początku tam mi dokuczali, a chcieli niby dobrze, a dokuczali mi.
Ale ja się już tym nie przejmuję, słuchajcie. Wiem o tym, że nieraz ktoś pyta, bo mam kilku administratorów na grupie, mam kilku moderatorów, chyba kilkunastu łącznie już będzie osób, które mi pomagają w ten sposób. Staram się wszystkim ufać, ale wiem o tym, że są osoby, które chcą źle dla tego kanału. Dlatego bardzo Was pozdrawiam, ale tutaj źle nie będzie. Bardzo mi przykro. <laughs> Tak by to wyglądało. Subskrypcje, komentarze, jakieś łapki do góry, to wszystko pomaga, abym się rozwijał dalej, prawda? Także widzimy się niebawem. Czas damy sobie jakiś, powiedzmy, do 2 tygodni, tak? Na zbieranie tych wszystkich osób, które będą chciały wziąć udział w konkursie. Jeżeli czegoś nie dopowiedziałem, to pewnie dopowiem na grupie atygrasz, na którą też właśnie zapraszam, tak? Bo tam sobie często coś będziemy o tym mówić, wspominać no i fajnie. Zakazałem, też powiedziałem, zakazałem sprzedaż na grupie gier, tak? Dlaczego? To nie jest tak, że ja zakazuję komuś pokazania jakiejś promocji w jakimś tam sklepie, czy to są jakieś Empiki, Allegro, czy tam, chodzi mi o osoby prywatne, że ktoś tam na przykład ma gierkę, która na przykład kosztuje na Allegro 20 zł i ktoś chce za nią 50 zł. Takie osoby się zdarzały i nie chcemy tego, po prostu, uszanujcie to, nie chcemy robić syfu tutaj na tej grupie, więc no, wszyscy muszą się do tego zastosować. Nie będziemy sprzedawać, ja nie jestem kanałem sprzedażowym, nie mam grupy po to, żeby za niedługo zarabiać jakieś miliony na grach i kupować tanio i wam później drogo sprzedawać. Tego po prostu nie ma i u mnie tego nigdy nie będzie. Jeżeli mam jakieś duble, bo mam ich sporo, akurat jak układałem te gry z tyłu, które widzicie, okazało się, że mam coś ponad 50 gier, które się dublują. Będzie kiedyś coś takiego, że wam zdradzę, też również na grupie, powiem, jak mój jakiś tam hashtag się nazywa na OLX-ie na przykład i tam będę wystawiał pewnego rodzaju gry, które mi się po prostu dublują i chciałbym je sprzedać na poczet gier, które będę chciał kupić jakieś inne za nie, nie? To w porządku, okej, ale będą to normalne ceny, takie, żeby się po prostu dosłownie pozbyć i wziąć inne, kupić za te pieniądze inne, nie? Nigdy nie będzie tak tutaj na tym kanale i na grupie, że będę sprzedawał, czy inni będą sprzedawać, bo na to nie pozwolę, żeby się jakoś na czyjejś tam, no żeby się dorobić, tak, na jakieś tam parę złotych na jakiejś tam grze. Tego tutaj nie będzie, obiecuję, przysięgam, bo to nie o to chodzi. Ten kanał prowadzę z pasji, jak się komuś to nie podoba, no to trudno, nic na to nie zrobię. Ja staram się być wobec siebie w porządku przede wszystkim, wobec was, bo to wy jesteście tutaj najważniejsi. Niech tak zostanie. Łapki, komentarze, subskrypcje, bardzo mile widziane. Do zobaczenia, cześć.